Za oknem powiedziałabym jesienna plucha, nie zachęca do wychodzenia na zewnątrz. Zamówiłam sushi i pomyślałam, że wrócimy sobie do przeszłości. Będę jeść i odpowiadać na Wasze pytania. A to może oznaczać tylko jedno: mukbang. Dałam okienko na Instastories dosłownie na chwilę, więc zobaczymy, jakie pytania udało się Wam zadać. Co uważasz za największy życiowy luksus? Ciekawe pytanie, polecimy sobie tak mocno na początek, na freestylu. Moja pierwsza myśl i chyba taka jedyna, bo bardzo złożona, to jest czas. No i ten czas można też mocno zazębić ze zdrowiem, no bo w momencie, kiedy jest zdrowie, to jest czas. I w sumie kiedy jest czas, to jest zdrowie, bo kiedy mamy czas, żeby o siebie dbać, żeby dbać o swój komfort psychiczny i fizyczny, no to też to zdrowie jest lepsze. Także trochę się zapętlamy, nie? Tak realnie można mieć ogromne pieniądze, wielkie firmy, helikoptery, posiadłości, ale w momencie, kiedy nie ma czasu na korzystanie z tego życia i z jego uroków i z jego dobroci, niekoniecznie w tym takim materialnym sensie, to uważam, że te rzeczy absolutnie nie mają żadnego sensu i nie wnoszą nic dobrego w to życie. Więc uważam, że takie prawdziwe bogactwo to wcale nie są miliardy na koncie. Jednocześnie po prostu głowa zajęta cały czas tymi sprawami, pomnażaniem tego budżetu w nieskończoność, tylko posiadanie takich zasobów, żeby móc komfortowo żyć i przede wszystkim korzystać z tego życia ze spokojną głową. Czy zdarza Ci się odrzucać współpracę? Powiem Wam, że już na tym etapie swojej działalności internetowej, 9-letniej, to tak naprawdę ze względu na szacunek do samej siebie, bo uważam, że to jest bardzo ważne, żeby się gdzieś tam nie zatracić w tej twórczości internetowej na tyle, żeby pewnego dnia się obudzić, spojrzeć w lustro i zastanowić, kim ja tak naprawdę jestem i co ja robię. Co ja robię w życiu. Ze względu na szacunek do siebie i ze względu też na to, co bardzo istotne, szacunek do Was, jako do moich odbiorców. Ja staram się bardzo mocno dobierać takie współprace, które uważam, że są ze mną spójne. I właśnie odnosząc się do tego wcześniej wspomnianego luksusu, to uważam, że takim luksusem w zakresie tworzenia w internecie wśród twórców jest właśnie taka silna marka osobista. I ja uważam, że dzięki temu, że w swojej twórczości stronię od kontrowersji, od jakichś dram, kłótni i takich, można powiedzieć, fuck-upów wizerunkowych, to nie dość, że ja mogę wybrać spośród szerokiej puli naprawdę świetnych kampanii, to jeszcze te marki faktycznie mi ufają. Więc to jest piękne i uważam, że to jest taki mój sukces po latach, że nie muszę łapać się wszystkiego, byle czego, byleby tylko wyciągnąć cokolwiek, bo to wcale nie jest tak, że każdy twórca zarabia tak samo albo nawet podobnie. Są twórcy, którzy zarabiają bardzo różne stawki, a czasami byśmy nawet nie pomyśleli, że Ten twórca może zarabiać takie pieniądze. To właśnie zależy od wyrobienia sobie takiej marki osobistej, ale też, żeby sobie sztucznie nie słodzić, nie zawsze tak było. Popełniałam kilka błędów w swojej przeszłości. Na szczęście to jest już taka przeszłość, czytaj 5 lat, 6 lat wstecz, gdzie faktycznie zdarzało mi się podejmować współpracę niezbyt spójne ze mną, niezbyt takie wartościowe. Umiem się do tego przed sobą samą i przed Wami przyznać. Aktualnie bym się ich po prostu nie podjęła, niezależnie od stawki, która by mi przyszła, bo tak jak mówię, zależy mi na jakości, nie na ilości, bo chcę w tym wszystkim pozostać też sobą i być zadowolona z tego, co tworzę, mieć taką głęboką satysfakcję, że robię to, co lubię i robię to dobrze. I mam nadzieję, że tak jest. <laughs> Pytanie od tej samej osoby. Czy lubię określenie influencerka w kontekście siebie? Powiem szczerze, że się jakoś tak nie obruszam, nie oburzam w momencie, kiedy ktoś mnie tak nazwie. Absolutnie nie. Bo jednak to słowo weszło tak głęboko do naszego takiego młodzieńczego słownika, że raczej ciężko będzie je wyeliminować. Niektórzy używają go tak pejoratywnie, wiecie, że influencereczka. A niektórzy po prostu neutralnie, pomimo wszystko gdzieś tam pod to influencerstwo siłą rzeczy można mnie podpiąć. Ale jeśli chodzi o funkcjonowanie wśród znajomych, w takim otoczeniu ludzi w rzeczywistości, nie lubię absolutnie poruszać tego tematu w takich kategoriach dzień dobry, jestem influencerką. Absolutnie nie. Często wychodzi to stosunkowo późno, jeśli ktoś nie zna mojej twórczości. Moje miasto, czyli Lublin, jest dosyć hermetycznym gronem, więc siłą rzeczy my mamy bardzo wielu wspólnych znajomych, gdzieś tam zazębionych na różnych etapach czy edukacji, czy późniejszego takiego dorosłego życia. Więc ciężko jest uniknąć, żebym ja kogoś nie kojarzyła, albo ktoś, żeby nie kojarzył mnie. To jest naturalne. Czy bym tworzyła w internecie, czy nie. Ale nie lubię po prostu poruszać tego tematu w kategoriach jestem influencerką. Takim moim głębokim celem, odkąd tworzę w internecie, a właściwie od momentu, w którym influencerstwo stało się takim trochę śliskim gruntem i zaczęło być kojarzone właśnie mocno negatywnie, też z jednej strony nie bez przyczyny, z drugiej strony może zbyt jest to takie szufladkujące, ale ja postawiłam sobie za cel, żeby być kimś więcej niż influencerką, by być na tyle barwną osobą, by móc powiedzieć o sobie, że jestem Julia, lubię sport, ćwiczę na siłowni, biegam, interesuję się psychologią i możemy na ten temat porozmawiać przez cały wieczór i kolejny dzień. Ogromną radość daje mi tworzenie treści kreatywnych w sieci i staram się przy tym dawać pewną wartość moim odbiorcom. I to już brzmi zdecydowanie lepiej, więc ja się absolutnie do tego określenia influencerka nie przywiązuję, bo zwyczajnie uważam, że jestem kimś więcej niż tylko Influencerką w tym takim dzisiejszym rozumieniu. Co Cię inspiruje do tworzenia i do rozwoju? Też ciekawe pytanie, można z różnych stron do tego podejść. Prysznic. Ja wiem, że to może nieoczywiste, ale mi pod prysznicem zawsze przychodzą <laughs> najgłębsze przemyślenia i jakieś wizje odnośnie i twórczości mojej internetowej, i po prostu takiego osobistego życia. Tak, to pierwsze, co mi przyszło na myśl. Inspirują mnie kobiety, inspirują mnie niesamowicie właśnie takie zaradne, piękne, inteligentne kobiety. Uwielbiam obserwować ich poczynania, uwielbiam obserwować to, co robią, to, co tworzą, to, co przekazują. Uwielbiam po prostu oglądać, tak nawet wizualnie, piękne kobiety. Był taki okres, kiedy to rodziło we mnie dużo takich porównań odnośnie samej siebie i tak, wiecie, z jednej strony nie było we mnie żadnej takiej jakiejś głębokiej zazdrości i złośliwości, ale za chwilę pojawiały mi się takie porównania, że ale ona ma ładne to i to, czemu ja tak nie mam? Trochę mi zajęło, zanim zaczęłam patrzeć na te kobiety z takim podziwem, ale jednocześnie absolutnie nie umniejszając samej sobie. Jeśli macie podobny problem aktualnie, to może nie doradzę zbyt wiele, bo tak naprawdę to wszystko opiera się na pracy z samooceną, z obrazem siebie, a nie jestem psychoterapeutą czy psychologiem, by się móc na ten temat wypowiadać. Ale mogę powiedzieć, że to naprawdę jest możliwe i <clears throat> po latach pracy może się zmienić naprawdę dużo. Także jak ktoś Wam mówi, że ludzie się nie zmieniają, to nie wierzcie. Ja ogólnie jestem bardzo uwrażliwioną na całe otoczenie, na społeczeństwo osobą. Ja bardzo dużo widzę, bardzo dużo obserwuję. Nie jestem taką głośną i taką, wiecie, absorbującą osobą. Otwieram się dopiero po czasie. Ale bardzo dużo widzę, bardzo dużo obserwuję, tak jak wspomniałam. I właśnie ze świata, po prostu z ludzi, z tego, co widzę, co doświadczam, czerpię najwięcej inspiracji. No i oczywiście też po prostu, zwyczajnie od innych twórców, którzy są dla mnie wartościowi, jako twórcy oczywiście. Czy jest Ci ciężko, odkąd dowiedziałaś się, że nie możesz dźwigać na siłowni? Nie, nie jest mi ciężko. Miałam na początku taki głęboki sentyment do właśnie progresowania z ciężarami, do trójboju, bo dopiero zaczęłam tak naprawdę całą swoją przygodę. Gdzieś tam w głowie jakieś klarowały mi się myśli o tym, żeby może wystartować za jakiś czas w zawodach. No i po konsultacji flebologicznej, czyli takiej odnoszącej się do żył, dowiedziałam się, że no niestety przez predyspozycję do żylaków, do obrzęków limfatycznych nie powinnam tak dźwigać, bo moje dotychczasowe dźwiganie spowodowało, że stworzyły mi się już żylaki, w tamtym momencie konkretnie jeden żylak.
No i nie byłam w szoku, bo ja z takimi obrzękami gdzieś tam zmagałam się od wczesnonastoletnich lat. Właściwie już od dzieciństwa gdzieś tam zauważałam jakieś takie objawy, ale wydawało się to jeszcze takie niegroźne. Z czasem, im więcej trenowałam, tym bardziej zauważałam, że te nogi robią się takie ciężkie, zmęczone, takie odrętwiałe. Nie wyglądało to dobrze. Tak jest mój organizm skonstruowany. Jedyne, co mogę robić, to po prostu dbać o zdrowie tak, żeby te żylaki się nie tworzyły z taką częstotliwością. No i żeby się tworzyło ich jak najmniej, tak naprawdę. Tyle mogę zrobić, czyli zimne kąpiele, drenaże limfatyczne, taka łagodna aktywność fizyczna, przede wszystkim cardio, dlatego mocno włączyłam bieganie i różne inne takie dynamiczne aktywności, stretching, yoga, pilates, no i oczywiście również trening siłowy, no bo to jest pompa mięśniowa i to jest bardzo potrzebne. Nie można z tego całkowicie zrezygnować, przynajmniej może nie można. Nie trzeba z tego całkowicie rezygnować, tylko raczej postawić na niższe obciążenia, takie, które faktycznie nie powodują tak dużego ciśnienia w kończynach dolnych. To jest bardzo ważne. Dlatego ja też zrezygnowałam z martwych ciągów ciężkich. RDL nawet jak robię aktualnie, to jest maksymalnie 40-50 kg, gdzie moje wyniki już zahaczały takie o 80. Realnie byłam w stanie RDL już z 80 robić. W martwym ciągu też już zbliżałam się do 120. W przysiadzie też już była prawie stówka. No i z perspektywy czasu, czy żałuję, że tak się stało? Nie, no po prostu zdrowie jest dla mnie zawsze top of the top. Nie mam czegoś takiego, że moje ambicje przykrywają mi gdzieś tam potrzebę zdrowia. Zdrowie jest dla mnie zawsze najważniejsze, ja dla zdrowia zrobię wszystko. U mnie sport jest i mam nadzieję będzie przez długie lata bardzo obecny w życiu, więc jak nie to, to co innego. Po prostu znalazłam sobie inną formę takiego spełnienia i odnajdywania satysfakcji z ruchu, więc nie jest mi ciężko, choć rozumiem, że dla kogoś mogłoby to być ciężkie. Czy planujesz wziąć ślub? W sumie to takie pytanie wspólne, czy planujemy z Krystianem? Na razie jeszcze nie jesteśmy zaręczeni. I czy planujemy ślub? Może jak będziemy gdzieś tam razem, będziemy coś razem nagrywać, bo jest taki plan, wciąż jeszcze nie zrealizowany, ale jest, no to opowiemy ogólnie o takich naszych związkowych perspektywach, ale ja jeśli chodzi o ślub, mogę Wam powiedzieć, że u mnie to bardzo mocno ewoluowało, bo kiedy byłam młodsza, to gdzieś tam w głowie miałam taką wizję, że chciałabym mieć ślub, założyć białą suknię, kwiaty, jakiś taki pałacyk, po prostu klimat, muzyka. No i właśnie na przestrzeni czasu doszłam do takiego wniosku, że mi chyba do szczęścia w jakikolwiek sposób nie jest potrzebne wystawne wesele, wystawny ślub. Nie mam nic absolutnie do tego, bo każdy podejmuje takie kroki we własnym zakresie.
i zgodnie ze swoim sercem. Ja tu mówię o swoim własnym odczuciu odnośnie swojego własnego ślubu i wesela. Nie czuję tego po prostu. My też ten temat obgadywaliśmy, obgadujemy na bieżąco. Słuchamy siebie wzajemnie, czy mamy podobne wizje, czy inne. Jak to widzimy. Szczerze mówiąc, jak ja bym miała tak widzieć nasz ślub, to bym powiedziała, że to po prostu takie nasze osobiste wydarzenie z wyłącznie najbliższymi osobami, jak rodzice, dziadkowie, siostra, najbliżsi przyjaciele tylko i wyłącznie. Nie wyobrażam sobie zaprosić jakichkolwiek cioć, wujków, z którymi nie mam żadnej więzi, żadnego kontaktu, bo tak jak ja Wam wspominałam, ja mam średniej wielkości rodzinę, aczkolwiek kontakty bliskie, takie bardzo zażyłe, pełne miłości utrzymuję tylko z tym takim najbliższym gronem i czuję się z tym dobrze, to jest z wyboru po prostu. Więc nie wyobrażam sobie zaprosić na mój ślub jakichś ciotek, wujków, których nie widziałam od lat. Chciałabym, aby to był taki nasz czas z ludźmi, którzy faktycznie realnie nas kochają, których my kochamy i z którymi czujemy taką realną, codzienną, głęboką wspólnotę. Tak bym to ujęła. Tutaj mam takie pytanie podzielone na kilka okienek odnośnie tego mojego poglądu, że nie wierzę w przeznaczenie, bo ostatnio o tym wspomniałam. Co Wam mogę powiedzieć? Temat rzeka, więc nie wiem za bardzo za co się chwycić. No ale dlaczego uważam, że nie ma przeznaczenia? No między innymi dlatego, że w życiu wydarza się tyle różnych sytuacji i tyle ludzkiego cierpienia, ludzkich też takich niefartownych sytuacji, że ciężko jest mi uwierzyć w to, że pewne rzeczy takie wygodne są przeznaczeniem, a inne niewygodne nie są. No bo nie powiecie mi, że na przykład, teoretyzując, para ludzi z patologicznych rodzin, nie mająca dostępu do takiej rzetelnej edukacji w zakresie współżycia i takiej zwyczajnej, głębokiej samoświadomości, zachodzi w ciążę, bo takie jest ich przeznaczenie. I przeznaczeniem dla nich jest posiadanie dziecka, a dla tego dziecka jest urodzenie się w rodzinie patologicznej, w której na przykład nadużywa się alkoholu. No fajne przeznaczenie. Nie, po prostu dla mnie to jest związek przyczynowo-skutkowy. Jesteśmy istotami biologicznymi, stworzonymi też do rozmnażania. Nie stosujemy zabezpieczenia, istnieje ryzyko zajścia w ciążę. Więc ciężko jest tu mówić o jakimś przeznaczeniu. Albo też dosyć skrajny, ale stosunkowo dobrze obrazujący mój pogląd przypadek, to jest to, kiedy załóżmy dwuletnie dziecko choruje na nowotwór. Jest to dla mnie ogromnie bolesne i takie trudne do zrozumienia, kiedy ktoś to tłumaczy, załóżmy jakąś lekcją dla rodzica, albo nie wiem, tym, że to dziecko niesie jakiś trud w wyższym celu. Jak można powiedzieć, że maleńkie dziecko cierpi z jakiejś przyczyny, w sensie ono cierpi z jakiejś przyczyny biologicznej, ale jak można dopisywać temu jakiś głębszy sens? Ja rozumiem, że tak jest łatwiej, ale mnie to osobiście jako osobę, która kocha dzieci i która pragnie być matką, niesamowicie rusza. I boli mnie to strasznie. I nie lubię takich w ogóle porównań Jest to krzywdzące. Krzywdzące dla rodziców, którzy tracą swoje dzieci właśnie w wyniku choroby. Bo oni niezależnie od swoich jakichś czynów w życiu, nie wiem, tego, że podłożyli nogę koledze w podstawówce albo, nie wiem, zazdrościli sąsiadowi, że ma bardziej zieloną trawę, stracili dziecko. Nie wiem, co ktoś musiałby zrobić, chyba tylko i wyłącznie odebrać komuś życie albo znęcać się nad nim psychicznie czy fizycznie, żeby zasłużył sobie faktycznie na to, żeby stracić dziecko. No nie, gdzie tam jest przeznaczenie? Albo nie wiem, ojciec trójki małych dzieci umiera w wypadku samochodowym. Przeznaczenie? Przeznaczenie dla tych dzieci, dla niego, dla jego żony? Nie wiem. Ja wiem, że nie każdy się utożsami z moimi poglądami, bo ja jestem raczej takim twardo stąpającym człowiekiem po ziemi, daleko mi do myślenia magicznego, wiary, nie wiem, w karmę, w przeznaczenie. Przez to uważam, że my jako ludzie jesteśmy stosunkowo prostymi istotami, które mają pewne proste mechanizmy. Mamy przetrwać, a żebyśmy przetrwali, to musimy być istotami społecznymi, musimy mieć uczucia, musimy tworzyć stada, musimy się rozmnażać, żeby nasz gatunek przetrwał. Mamy mechanizmy obronne, jak strach, złość, szereg innych różnych emocji. To wszystko jest takie z jednej strony bardzo złożone, ale z drugiej strony też bardzo proste i nie lubię się doszukiwać, znaczy z jednej strony lubię, bo ja wszystko rozkładam na czynniki pierwsze, ale w mojej głowie pewne rzeczy się po prostu zadziewają. Na niektóre mam wpływ, na niektóre nie mam. Na to, czy wstanę teraz i pójdę się poruszać, czy siądę z chipsami na kanapie. Oczywiście też często siadam z chipsami na kanapie i to jest jak najbardziej okej, ale chodzi mi po prostu o takie ogólne, szersze patrzenie na zdrowie, na dbanie o samego siebie. To my decydujemy, jakich wyborów dokonujemy, jeśli oczywiście nie wchodzą w grę jakieś głębsze choroby w głębszym podłożu psychologicznym. Czy korzystasz z czata GPT? Korzystam, ale z umiarem i uważam, że to może być naprawdę cenne urządzenie, ale jeśli korzystamy z niego mądrze. Ja ostatnio zauważam plagę niesamodzielnego myślenia, niesamodzielnego pisania. To z kolei powoduje, że ludzie się niesamowicie rozleniwiają i nie pobudzają takiego twórczego myślenia, swojej własnej kreatywności, więc jest coraz więcej takich po prostu kopiuj wklej, kopiuj wklej, smutnych, sztywnych, sztucznych tekstów robota. Zauważam taką tendencję, my widząc nasz rozwój technologii, tłumaczymy to wszystko szerokim dostępem do wiedzy. Tylko my owszem, dostęp do wiedzy będziemy mieli, ale my nie będziemy mieli własnego rozumu. Te wszystkie systemy mają spowodować, że społeczeństwo będzie trochę głupsze, no bo nie oszukujmy się, łatwiej się manipuluje i posiada władzę nad ludźmi, którzy są głupi i niesamodzielni w myśleniu, niż nad ludźmi, którzy faktycznie umieją sami krytycznie myśleć i podchodzić do pewnych problemów. Zjadłam właśnie ostatni kawałek sushi i tym samym kończymy odcinek. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie.